Jesieniara!
Jesieniara!
Dzień dobry moi kochani, witamy was w kolejnym odcinku na kanale Jaworscy Gotują.
Dzisiaj będzie jesiennie, bo będziemy testować przepisy z dyni.
Tak jest.
Ciężka ona? O, ciężko!
Moi drodzy, dzisiaj będziemy robić przeróżne rzeczy właśnie z dyni. Mamy ich dużo.
Co robisz bałwana z dyni?
Tak, robię bałwana z dyni, no.
Okej.
I teraz stoją dwa bałwany obok siebie. Teraz dajcie znać w komentarzu, kto jest bałwanem, czy ja, czy Ola.
Ogólnie nigdy nie robiliśmy nic z dyni.
Nigdy w życiu. Jakby ja rozkrajałem dynię chyba raz w życiu.
I robiłeś pewnie jakieś minki.
Tak, i robiłem minki, tylko i wyłącznie.
No.
Tak poza tym nie wiem nawet do końca, jak wygląda konsystencja dyni w środku, taka ciekawostka.
Nie no, ona jest, ma takie, takie pestki w środku i taka jest... Ogólnie jak wyciągałam z tej dyni, to zawsze jest taki cała brudny, taki ten, no.
No taki, taki, taki wiem, no. Widzowie, zaczynamy od tego, że przygotujemy sobie ogólnie dynię na krem i na inne rzeczy. Musimy tą dynię wrzucić do piekarnika, więc zaczynajmy. Czy wykorzystamy wszystkie jeszcze, nie wiem. Rozkrójmy na razie tą i zobaczymy, ile z tego wyjdzie.
Tak.
Pire z dyni dokładniej robimy. I jedno będzie takie stricte pod krem, a drugie takie ogólne. Krój. Dasz radę?
Na pół?
No na pół na razie.
A to da radę wyciągnąć jakoś?
Poka.
No dobra, nie da rady.
Jesteś pewna? Daj.
Nie, nie dam rady.
Dobra, czekaj, daj mi. A, wbiłem se nóż. Ja jestem głupi.
No, sorry, ale inaczej tego nie umiem określić. Jak można złapać za końcówkę noża?
Już wiemy, kto był tym bałwanem. Mamy plaster?
Ej, mamy. Przynieść ci plasterek?
A, come on.
Pokemony czy Psi Patrol? Dobra.
Może szybciej, ja tu krwawię.
Jednak nie ma żadnego.
Damy radę.
Skończyły się. Za dużo razy byliśmy skaleczeni. To jest zawsze takie nieporęczne. I dynia, i na przykład arbuz jest takim owocem. Ciężko jest to pokroić.
A ty jesteś silna.
Tak wygląda dynia w środku, jakbyś był ciekawy.
Strasznie. Jakby pająk po niej chodził i zostawił pajęczynę.
No.
Dobra, trzeba teraz jeszcze na ćwiary, co? Trzeba wyżłobić jakby cały ten środek.
Dobra, to daj śmietnik.
No, ten środek ogólnie jest chyba taki useless, nie? W sensie do niczego go się nie używa.
Nie wiem. Wiem, że jak chcesz wykroić dynię, to musisz wtedy się tego pozbyć.
A to nie jest tak, że pestki z dyni są jakieś takie nie, niezdrowe?
Czemu niezdrowe?
Nie wiem, tak jakoś mi się kojarzy, ale może mi się źle kojarzy.
Nie, normalnie w, w pieczywie masz na przykład ten...
A w sumie tak, no. Właśnie dostaliśmy info zza pleców, że z miąższu się jednak robi jakieś rzeczy. Nie było tematu.
Że, kochanie, bo jesteś jakiś taki nieprzydatny dzisiaj.
No, jestem kale skaleczony, jestem, wiesz, jestem niesprawny, nie no, już zaschło. W sensie jakby już nie leci. Daj mi drugą łyżkę. Nieprzydatny w ogóle.
No bo stoisz jak taka kłoda.
To było niemiłe.
Stoisz i trzymasz śmietnik. Nie wiem, czy to się tak robi ogólnie, ale ja to tak robię.
Nie wiem, to się ciągnie, takie włosy jakieś tu są zaplątane. Ja nie umiem tego <laughs> wciągnąć w ogóle.
Włosy zaplątane. No nie wiem, czy te włosy powinno się zostawiać, czy powinno się je wyciągać, obcinać.
To jest praca dla fryzjera, a nie dla kucharza.
Ej, ty kucharzem też nie jesteś.
Nie, dobra, ja nie jestem w stanie tego wyciągnąć, Ola. To mi się plącze. Jak ty to zrobiłaś?
Daj to, chłopie. Trzymaj ten śmietnik, dobra? Ja pierdzielę!
Kury. Skipper je właśnie pestkę dyni. Nie wiem, czy może ogólnie.
Ciężko sprawna właśnie.
Chłopie, on zjadł siedemset złotych.
Co?
No, nie ma problemu.
Mi się dynia tylko kojarzy z Tomkiem.
Czemu?
Bo Tomek zawsze jak jechał do Gdyni, to mówił, że jedzie do G-Pumpkin.
Weź papier, w sensie blachę i papier do pieczenia.
Aha, dwa, jeden, jeden, pięć.
Dobrze dzisiaj nagrywamy odcinek, nie? Witamy w naszej kuchni. Właśnie sprzątamy podłogę. Czemu my to robimy tutaj?
No mi jest tak łatwiej, ale nie wiem, czemu ty tu jesteś.
Bo ty tu jesteś, chcę być razem z tobą. Together forever. Dobra, serio, ja wstanę, bo jakby nagrywam odcinek. Dobra, widzowie, teraz tak, do tego kremu, tak jak mówiłem, będziemy robić krem. Zupę, w sensie taką zupę, zupę krem. Wiecie, o co chodzi? Trzeba do tej dyni, jeszcze do piekarnika włożyć marcheweczkę, cebulkę i pomidorki. Zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądać. I to musi generalnie wszystko razem się ładnie piec. Bierzemy dwie połówki na razie. Cyk, cyk. Znaczy dwie ćwiartki w sumie. I teraz tutaj kładziemy marcheweczkę. Tyle myślę, że styknie tej marchewki. Teraz bierzemy pomidorki i też je tutaj pięknie, ładnie wrzucamy. Dobra, myślę, że tyle będzie git. Teraz cebula, widzowie, wlatuje.
Proszę, ogarnęłam dynię.
Super, kochanie, jesteś najlepsza. I teraz naszą cebulę rozkrajamy i wrzucamy do drugiej połówki. Ćwiartki.
I czosnek jeszcze?
Tak, jeszcze czosneczek jakbyś mogła, tylko go trzeba tak ładnie... Patrz, on jest tak zrobiony na przepisie.
Tak, tu mam.
Widzisz? Tutaj masz zdjęcie poglądowe.
No to tak.
Tak, tylko ja bym jeszcze z tej skóry tak lekko obrał.
No wiem, tak chcę to zrobić.
No bo teraz potrzebuję czosnek, więc czekam na niego tak czy inaczej. Czekaj, położę to tak, żeby się zmieściły drugie jeszcze.
No to i tak będziemy przecież wy wyciskać.
No tak, teraz ten czosneczek kładziemy tutaj i jeszcze dorzucamy ile się da pomidorków, więc weźmiemy takie pięć sześć sztuk. Hop, hop. Dobra, powiedzmy, że tak będzie ok. Teraz sprayujemy to trochę oliwą z oliwek. Dobra, i dodajemy sól i pieprz.
Czekaj, tak.
Pieprzu tak solidnie, soli trochę mniej. No i te dwie połówki kładziemy też obok, bo one będą do innego przepisu. Po prostu musimy zrobić samo pire z dyni i wstawiamy to teraz na około czterdzieści minut do piekarnika. Więc pyk. I widzimy się za czterdzieści minut. Minęło czterdzieści sześć minut i nasze dynie wyglądają o tak. Ej, ładnie to wygląda.
A tu się woda z nich wylała.
Wypuściły wodę, ale to wygląda mega pysznie w ogóle.
No, teraz trzeba rozkminić, co mamy tutaj zrobić.
Już ci mówię. Teraz tak, zaczniemy od robienia kremu.
Okej, czyli po prostu wszystko do garnka.
Tak, teraz to wszystko dajemy do garnka tak naprawdę. Tylko trzeba obrać tą dynię. Jestem ciekaw, czy tak... Wow, ale to fajnie się będzie obierać teraz.
Tylko jest gorące. Czy czekamy chwilę, czy po prostu... Te, ale on powiedział obrane warzywa, czyli teoretycznie pomidorki też powinniśmy obrać, tak?
Dawaj to. Nie, obrana dynia i reszta warzyw.
Dobra, to daj łyżkę. Po prostu wygrzebiemy te warzywka i ten.
Patrz, a mogę?
No ale to jest gorące.
Robisz tak.
Czyli ten czosnek powinien być yy, obrany też <laughs> chyba, co?
Myślisz, on go obierał?
No raczej tak. No raczej nie dał ze skórką. On wyciskał czosnek.
A, za ciepłe to.
No mówiłam ci!
Dobra, żartowałem, to był głupi pomysł. Żona, ty jesteś normalnie tak gorąca, że ciebie nic nie parzy. Niesamowite to jest.
Mhm, dokładnie tak.
I ten czosnek tylko trzeba będzie wycisnąć.
No to zaraz go wyciągnę stamtąd.
I powinniśmy zrobić w tle bulion warzywny.
Mamy bulion warzywny.
A, ale powinniśmy go zrobić z wodą, Ola.
A, okej, to rób.
I teraz tak, w tle musimy zrobić bulion warzywny czterysta mililitrów, a do litra są potrzebne trzy łyżki. Czyli do trzystu trzydziestu trzech mililitrów jest potrzebna jedna łyżka, czyli wrzucę jedną łyżkę i trochę, tak?
Tak, no. Jestem ciekawa, czy nam zasmakuje krem z dyni.
No ja ogólnie wolę zupy niż kremy.
Ale taki dobry krem pomidorowy lubię.
Tak, ja też, na ostro w ogóle kocham. czterysta mililitrów wody, pyk. I do tego dodajemy bulion warzywny, jedną łyżkę i troszkę.
Zagotujemy go sobie. Mogę to odsunąć trochę?
Mhm, jak musisz.
Czosnek wyciskasz, to jest satisfying fest. Zrobiłeś to tak mało satisfying.
No musiałam to zrobić tak, bo to jest mega gorące.
Ale pachnie ślicznie.
No, mega dobrze pachnie.
Te warzywka...
W ogóle powinniśmy zrobić taki krem sobie z, na przykład z białych warzyw. Ostatnio jedliśmy z białych warzyw i nam mega smakował krem.
Tobie.
Sam przeżywałeś, to było na teście cateringów.
A faktycznie, no.
No.
Może wolę zupy, bo nie jadłem dobrych kremów, nie?
No właśnie.
Może to jest kwestia tego.
Trzy, cztery. Kurde, ciężko się to mega obiera. To jest dlatego, że to jest gorące, nie? No trochę tej dyni tracimy.
Tamte dwa do kolejnego przepisu wystygną, zanim to zrobimy.
Tak, no.
Bo z tych dwóch kolejnych, widzowie, będziemy robić kopytka. Więc zrobimy taki sobie zestaw po prostu dwudaniowy, dyniowy.
Dwudaniowy, dyniowy.
Tak jest.
<laughs>
I jeden właśnie będzie krem, a drugie to będą kopytka, które też naprawdę wyglądały apetycznie. I zobaczymy, jak będą smakować.
A często teraz są kopytka dyniowe w restauracjach.
No, popularne dosyć się to zrobiło.
No. No szczególnie w takim sezonie jesiennym, nie? To często właśnie jest krem dyniowy i tak dalej.
No. Dobra, aż bulion warzywny jest gotowy.
No ja już kończę. I musimy zrobić swój krem z pomidorów.
No trzeba. Ale podoba mi się zapach tego, to tak ładnie pachnie.
No, no te warzywka wszystkie, nie?
No.
Dobra, ready.
I teraz dodajemy do tego wszystkie składniki, już wam mówimy jakie. Na sam start wlatuje czterysta mililitrów bulionu. Pyk.
czterysta mililitrów śmietanki.
Tak jest. Ile taka jedna śmietanka ma?
dwieście pięćdziesiąt.
Okej. To dodaj na razie może te dwieście pięćdziesiąt. Czy dodajemy czterysta?
Myślisz? Nie no, czterysta, no to jest w przepisie.
No dobra.
Dodam połowę tego, więc.
dwadzieścia mililitrów syropu klonowego, słuchajcie.
Wow!
No.
A wiesz, że dzisiaj się zastanawiałam, czy mamy syrop klonowy w domu, bo chciałam zrobić pancake'i, to zrobimy jutro.
Nie mieliśmy. Już mamy.
A to nie wygląda jak taka buła.
Tak. Jest dwadzieścia, idealnie.
Co dalej?
Jeden mały kawałek imbiru.
To znaczy mały kawałek.
No ten obierz.
A pokaż, jak co, ile pan dał.
Dobra, to ty się zajmujesz imbirem, a ja dodam przyprawy.
Mhm.
Jedna łyżka wędzonej papryki. Podlinkujemy wam TikToka w opisie, którego mamy. Jedna łyżka wędzonej papryki jest. Dwie łyżeczki kurkumy. Raz, dwa. Do tego teraz dochodzi jedna łyżeczka chili. Albo więcej, jest napisane do smaku.
Ile? Jedna łyżeczka.
Mamy trzy.
Aha, nie. W ogóle widzowie, patent na obieranie imbiru, łyżeczka. Sztos totalny. Testowaliśmy to na Jaworscy Gotują jakiś czas temu, na jakimś odcinku. I powiem wam, że rzeczywiście te, z tego korzystam. I mniej imbiru zużywacie, no bo jakby nie wbijacie się nożem w to tak mocno. I łatwo się wchodzi w między te takie, wiecie, wgłębienia imbirowe. Sztos lifehack. To jest chyba lifehack, który mi się najbardziej podoba z wszystkich lifehacków.
Wow, mocne słowa. Je-
Szczególnie na takie jesieniarskie herbatki.
Jedna łyżeczka cynamonu do tego jeszcze dochodzi. No korzennie, widzowie, korzennie.
No, w końcu jesienne, nie?
No. I pół...
Wrzucić tak cały?
Nie, pokrój go na kilka kawałków. I jeszcze pół łyżeczki gałki muszkatołowej.
Też tam gdzieś jest.
Wiem, że gdzieś jest na pewno. No z tymi przyprawami zawsze jest tak, że nie pamiętasz, czy masz je w domu, kupujesz je i później masz trzy otwarte.
Nie, no to ja akurat bym wiedziała, żeby powiedzieć, że mamy.
No w sumie ty używasz dużo tych korzennych.
Tak, bo ja dużo, ostatnio też bardzo dużo robiliśmy indyjskiego jedzenia.
Mak- I Maksiowi też robimy korzenne przyprawy i ziołowe.
Tak. No, więc to akurat wiedziałam, że mamy, Akurat Paweł dogadywał zakupy. Dobra, to dalej. Wszystko.
Zaczynamy to gotować. Gotujemy to piętnaście minut. Trzeba to wymieszać i potem zblendować po piętnastu minutach i będzie gotowe.
No. Okej.
Tylko jeszcze dodajemy sól i pieprz do smaku. Daj troszkę soli, troszkę pieprzu. Ej, śmiesznie to pachnie, bo to pachnie jednocześnie warzywami, a jednocześnie jakimś takim ciastkiem korzennym.
No. I trochę daje też vibe takiego indyjskiej kuchni, przez to, że jest tyle przypraw takie intensywne.
Tak. Fajnie, fajnie, ciekawie.
Jestem ciekawa, czy tak smakują i tak są przyprawione w restauracjach te kremy. Jeszcze bardziej po prostu robią zwykły krem warzywny z dyni, czy robią też taki mocno korzenno-imbirowy i tak dalej.
Nie mam pojęcia, nie jadłem nigdy.
Musimy przetestować gdzieś w restauracji.
No.
Dobra, no to co, czekamy, aż to się zrobi.
Pogotuje się piętnaście minut i widzimy się zaraz, jak będziemy to blendować.
Nasz krem już jest gotowy, teraz musimy wszystko zblendować. Bo mamy problem, widzowie, nie mamy gniazdka na wyspie.
Gniazdo na wyspie. No, mieliśmy zrobić, a w końcu go nie zrobiliśmy.
Bo nie chcieliśmy zrobić na blacie, tylko chcieliśmy zrobić w szufladzie i mieliśmy to zrobić, ale stolarz wrócił.
Nie dojechał do nas i...
Tak, i już nie wróci.
Czy legenda głosi, że wróci, ale to tylko legenda. Mieliśmy ciekawe przygody ze stolarzem w tym domu. Dawaj, blenduj, żona.
Zrobione.
Dobra, bierzemy miskę, przelewamy nasz kremik.
A nie mamy tosty z serem. Paweł takiego dobrego tościka z serem.
No trudno, chodzi o sam krem. I teraz robimy jeszcze tak. Śmiejesz się z mojego zdobienia, poczekaj.
No.
Kurde. Miało być ładniej.
Musisz niżej, to musi być, o tak.
No i tak, ładnie ma być przyzdobiony generalnie. Powiedzmy, że jest. Smakujmy tego bydlaka.
No, jestem mega ciekawa.
Pachnie bardzo intensywnie.
O ku... A!
Aż tak to nie, ale jest yy, przeprawiony.
Mm, mm.
Jest fest przeprawiony, ale tu nie chodzi o chili, tylko chodzi...
Jest ostre. Mm-mm. To jest chili.
To jest imbir.
To nie jest...
Kochanie, dodałem łyżeczkę!
To jest chili. To jest takie ostre, to parzy.
To nie jest ostre, że chili, to jest przyprawy, to są.
Nie, jest ostre, jest strasznie pikantne. To nie jest nie do zjedzenia.
Co ty gadasz?
No serio, to sobie jedz to sam. Nie, to jest nie do zjedzenia. Dla mnie.
Ale ogólnie jest dobre w smaku.
Ogólnie jest dobre, dopóki nie złapie cię ta ostrość.
Znaczy, wydaje mi się, że to jest kwestia tego, że tą ostrość powiela imbir i tą ostrość powielają te wszystkie przyprawy korzenne. No było napisane, żeby dodać łyżeczkę chili. Dodałem nawet niepełną. Naprawdę. Ma, przebitka jest.
Nie no, no okej, no.
No, dodałem niepełną, więc...
Jest dobre, ale no dla mnie nie do zjedzenia.
Ej, ale ogólnie bardzo dobre to jest.
Zjesz.
Zajebiste to jest.
Zjesz sobie.
Smakuje trochę jak kuchnia indyjska.
Ale jest takie w ogóle, zjedz, bo leci.
Ale jest słodkie i delikatne.
Jest delikatne. Fajne to jest. Pierwszy raz jem w ogóle dynię. Nigdy nie jadłam dyni.
Bardzo... Ja też chyba nie. Bardzo dobre.
Bardzo dobre. I jak pójdziemy do jakiejś restauracji, to musimy przetestować krem z dyni.
Zajebiste. Smakuj sobie jeszcze.
Nie, ja...
Wydawało ci się może.
Pawciu!
No dobra.
Wypaliło mi gardło, musiałam wypić aż mleko.
Okej. No to ja go zjem. Następnym razem po prostu nie dodawać chili, totalnie.
Tak, no, totalnie. I wtedy będzie dobre. Albo mi imbiru. No, bardzo dobre.
Ale ogólnie bardzo dobry krem.
Pyszny.
Ej, muszę zrobić taki Maksiowi, no wiadomo, bez takich przypraw, ale z tymi warzywkami.
Ewid... Polecanko fest. Sam przepis.
Mamy jeszcze małe dynie, ja robię Maxowi.
Spoko. Tylko jak będziecie robić sobie i nie lubicie ostrego, to serio nie dawajcie, bo ja teraz czuję po chwili, że jest ostre.
Nie, mniej imbiru i mniej chili.
Kiedy ja jestem mega tolerancyjny na ostre, no. Ale zjem to. Bardzo pyszne.
Mój tata też przyjdzie i zje.
Ja bym kurczaka jeszcze tego wrzucił.
O no.
No, takiego nawet bym ugotował sobie kurczaka i wrzucił kawałki kurczaka gotowanego.
No.
Będzie zajebiste. No, spoko. Sprzątamy i przechodzimy do kolejnego przepisu. Wracamy do naszej upieczonej dyni i teraz z tego musimy zrobić pire. W sensie, no to takiego...
Musimy po prostu rozgnieść.
Roznieść, trzeba to obrać i roznieść, więc możesz to zrobić.
No, dobra.
A ja w tym czasie zacznę już przygotować resztę rzeczy.
Myślisz, że widelcem dam radę, czy brać tego?
Myślę, że widelcem dasz radę.
Dam radę, nie? O, teraz to się fajnie obiera.
No bo już jest chłodne.
Już jest zimne, no. No, sztos. Ja w ogóle ta dynia daje vibe ugotowanych ziemniaków.
No dlatego się robi pire z dyni.
Ma to sens.
Aha.
Te o, upieczonego ziemniaka.
Tak.
A to jest upieczona dynia. Ma to sens, masz rację, Misiu.
Teraz tak, ja już wrzucam do miski.
Dwie te dynie? Dwie połówki?
dwieście gram potrzebujemy. O tak, więc trzeba to zważyć.
No tak sprawdzam, ile to jest.
Ja wrzucam dwieście pięćdziesiąt gram tego twarogu półtłustego.
trzysta mam.
To potrzebne jest dwieście, więc wrzuć teraz do tego dwieście gram.
A to poczekaj, muszę to rozgnieść, nie?
To mi się nie podoba tu.
No to jest akurat spalona dynia.
Kurde. O no.
Dobra, trzysta jeden.
Do tego wbijamy jedno jajko. Postaw to na wagę.
Mhm.
To w ogóle można odstawić do tyłu na razie. Dodajemy sto pięćdziesiąt gram mąki pszennej. I jeszcze trzeba dodać jedną czwartą łyżeczki soli. No i teraz to wszystko łączymy. A mieszasz?
No.
Mieszaj, żona.
Teraz już wiem, jak robić kopytkę. Tak, bo to zwykła kopytka, tak jak babcia robi.
Tak, znaczy no nie do końca zwykłe, ale na razie zwykłe.
No w sensie chodzi o to, że tak samo się je kroi.
Potem się... Tak, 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 tak. Kopytka też się robi z ziemniaków swoją drogą, nie?
No, kopytka tak. Ale jadłam ostatnio kopytkę babci, ciebie nie było.
Zazdro.
No trochę nam wyszło to miękkie, takie miało wyjść.
No takie trochę ten, dodam trochę mąki.
Dobra, tyle starczy, po prostu to będzie takie trochę miękkie, ale potem będzie tutaj, nie?
Tak, tu jeszcze teraz. Dobra, no mamy to, teraz rozsypujemy tu mąkę.
Muszę z tego uformować kulę.
Tak, wrzuć to tutaj i uformuj kulę.
Nie wiem, czy to tak wyjdzie, ale zobaczymy. Jak moja babcia robi kopytka, to jest miększe, w sensie bardziej bite to.
Mhm. No pani też jest ogólnie trochę bardziej zbite, no ale zrobiliśmy idealnie tak jak ona.
No czekaj, może umyję trochę ręce. To jeszcze tą mąkę, gdzie ona jest?
Tutaj więcej?
No daj trochę, tutaj, tak z boku, no.
No takie strasznie takie...
No. Strasznie takie, no może twaróg inny, albo... Okej, <laughs> wszystko mogło być inne. Nie no, to zupełnie, to nie wyjdzie, to będzie nam się rozwalać yy, no takie.
Strasznie to się... No, będzie się strasznie rozwalać. One są takie rozlazłe, ale nie aż tak jak nasze. Patrz, twaróg, pire dodaliśmy, jajko dodaliśmy, sól dodaliśmy, mąkę dodaliśmy.
Nie no, to po prostu ona dodała tutaj dużo mąki, mam wrażenie. No dawaj jeszcze mąki po prostu. Zobaczymy, najwyżej będą, nie wyjdą, no ale spróbujmy dodać więcej mąki.
No zrobiliśmy identyko.
No ileż można tej mąki też dawać, nie?
No, coś jest nie tak w naszych składnikach chyba, wiesz?
No ale co, no wszystkie są takie same.
No nie wiem, no coś po prostu jest nie tak. No pani tam napisała, że najlepiej z jakiejś tam konkretnej dyni, żeby to było. My to włożymy do garnka i to nam się rozpadnie.
No, napisała, że, że trzeba to zrobić z dyni Hokkaido.
No zobacz, widzisz, to się nawet nie... No to nie wyjdzie nam.
No lipa.
No możemy spróbować z tej, nie wiem, no, no z drugiej dyni to...
Nie no, bez sensu. Co teraz? No nie, przecież nie wyszedł przepis TikToka, no co ja ci mogę powiedzieć, no.
No nie wiem. Nie, nie wiem co robić, no ja robiłam kopytka wielokrotnie z moją babcią i no one nie mają tej konsystencji, no. Boję się, że to po prostu nam się rozwali. Nawet jak ja zrobię z tego tak.
No.
No dobra, no ugotujmy.
No spróbujmy. Gotuję wodę. Kurde, a to wygląda mega apetycznie ogólnie u tej pani. Ja mam nadzieję, że to jednak się uda. Wiesz jak kroić?
No tak, no.
Ej, jest okej.
Nie, są za miękkie, widzisz? No ale może wyjdą. Ej, ale podoba mi się ten przepis, ja zrobię sobie je.
No i później jest jeszcze z masełkiem i z cukrem i z cynamonem.
Ale ja bym je jadła do inaczej, nie tak na słodko, ale...
Okej, to właśnie mam ochotę na słodko je posmakować.
Okej. Widzisz? Tutaj są, z drugiej strony są nie ten.
No u pani wyglądały, w ogóle u pani były bardziej pomarańczowe.
Mhm.
One są jakieś takie...
Może kwestia dyni po prostu, no.
Ja powiem tak, no nie wygląda tak jak kopytka. Takie losowe kształty zrobiłaś trochę.
No ja pierdzielę, to weź zrób coś z tego.
Ale nie da się z tego zrobić. Ale ja wiem, że nie da się, po prostu mówię.
No mówisz, losowe kształty zrobiłaś.
Ja nie mówię, że...
No ja ich nie zrobiłam, po prostu takie wyszły.
No nie no, robiłaś, bo ty robiłaś, jak ja bym robił, to ja bym zrobił. Jakby tu nie chodzi o to, kto, kto je zrobił. <laughs> Chodzi o to, że po prostu zrobiłaś. No jakby, bo akurat ty w danym momencie kroiłaś, a że ciasto jest takie, że się nie da, no to to jest inna inszość. Ja tu nie mówię, że to jest twoja wina, tylko mówię...
To będzie twoja wina, jak się rozwalą, ty je wrzucasz.
Dobrze, kłótnia małżeńska. Ile może się woda gotować? Uzależnienie dwudziestego pierwszego wieku.
Zamawiam nam jedzenie.
Ale mamy jedzenie, ja zjem krem.
Ja nie zjem kremu, ja zamawiam sobie.
A no to sobie zamawiaj. Dużo. Dobra, woda nam się gotuje. Wrzucamy kopyta, chodź do nas, patrz.
No nie jedno, musisz rzucić kilka.
No wiem, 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 ale chciałem sprawdzić.
I zmniejsz ogień.
Mamy je gotować minutę od momentu wypłynięcia.
No ale musisz rzucić je szybciej.
No dobra, no wrzucam, kobieto. A ty jesteś dzisiaj buńczuczna.
No bo stoisz i patrzysz, co tam, czemu patrzysz na nie? Po prostu je wrzucaj, już się rozwalają.
Lubię patrzeć na twoje kopyta, jakkolwiek by to nie brzmiało. Dobra, tyle starczy. Ale będą kopytka. Twoja babcia jak zobaczy ten film, to będzie nam zazdrościć.
Oby babcia nie oglądała filmów na Jaworscy Gotują.
One się gotują. My w międzyczasie musimy rozpuścić trochę masełka.
I tutaj posprzątać, bo na pewno jakby z reszty to nie wyjdzie. Chociaż w sumie poczekam.
Poczekaj, może wyjdzie, to się użyje.
Nie sprzątam, może wyjdą, to wtedy zrobię sobie obiad. Jak pilnujesz swoich kopytek?
A wypłynęły już?
Nie wiem, wypłynęła prawie woda.
O, wypływają, widzisz? Zaczynają wypływać. Czyli od teraz minuta.
No to ja włączę timer. Nie wyszło. Znaczy plus jest taki, że się nie rozpadły, ale no to nie będzie dobre.
Liczysz tą minutę? Tak. A, i trzeba zrobić taką mikromieszankę cukru.
Wyciągam kopytka.
Wyciągaj kopyta.
Ogólnie wyglądają źle, ale mogą być dobre, no.
Teraz polewamy je ciutkę masłem.
A mogę bez tego? Mogę samym masłem posmakować ja?
No możesz, no, trzymaj.
To ja już robię taste check.
No ale poczekaj, polejmy masłem chociaż.
A ja chciałam sobie zamoczyć właśnie, no dobra, to dawaj, łyżką.
Tak, daj. Polewamy je masełkiem. No i Ola niech teraz posmakuje, a ja potem dokończę. Jak?
Są okej. Po prostu okej.
To okej. Teraz do tego, widzowie, jeszcze dodajemy trochę cynamonu.
Są kwaśne.
Okej, ciekawe. I trochę cukru. No i teraz powinny być. Wizualnie nie wyszły na najlepsze, nie oszukujmy się. Ale to najprawdopodobniej kwestia dyni, którą mieliśmy.
Nie pasuje to się, bo te kopytka są za, za kwaśne. Twaróg jest kwaśny mocno.
Spodziewałem się większego wow.
No.
Mało czuć dynię.
W ogóle nie czuć dyni. Znaczy dynia jest delikatna, więc ten, ale ten twaróg się mocno przebija, taki kwaskowaty.
Tak. Sam twaróg z, w tym momencie z cynamonem czuję.
No.
Cynamonowy twaróg. Mocno średnie.
No, to jest średnie. I wydaje mi się, że to tak czy siak jakby nam wyszło ładne, to to by tak samo smakowało.
No, smakowo było podobnie. Kwestia wizualności u nas wyszła, nie? A, poprzedni przepis dziesięć na dziesięć, ten cztery na dziesięć, no.
Cztery. No. Dobra, kochani, to było na tyle. Dajcie znać, czy wy lubicie dynię i czy jecie dynię w tym sezonie.
Tak jest. Popularne teraz.
My chyba zaczniemy jeść.
No, zaczniemy jeść. Na pewno chcę posmakować w jakiejś restauracji dobrej krem z dyni.
No.
Na sto procent.
O no.
To była pozycja, której bym totalnie nie ruszył.
A te po dzisiejszym odcinku, no.
Teraz jak najbardziej. Jestem mega ciekaw smaku tego.
Ja też. No dobra. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia. Pa, pa!